Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humory, bo dziś porozmawiamy sobie o tym, dlaczego moim zdaniem Ainz nie jest ani dobry, ani zły. I chociaż dla wielu może wydawać się to dziwne, ponieważ jest to nieumarły, który zabija setki tysięcy ludzi od tak i do tego nie tylko ludzi, ale z moim zdaniem nie jest do końca złym charakterem. I wiem, że dla niektórych może to wydawać się bardzo, bardzo dziwne, z racji tego, że naprawdę jest po prostu zwykłym mordercą, to dla mnie, jeżeli byśmy spojrzeli na przyszło, przyszłe y, osiągnięcia tego, że tak powiem, Overlorda, tak, czyli Ainza, to, to wszystko idzie w dobrym kierunku. I mogę to was zaskoczyć oczywiście, to są tylko takie moje luźne, luźna pogawędka, do której zapraszam serdecznie. Jest to bardziej do słuchania niż oglądania, bo nie mam co wstawiać. Mógłbym wstawiać fragmenty anime, ale w sumie po co? Wolę sobie porozmawiać, usiądźcie sobie wygodnie, weźcie sobie herbatkę i po prostu mnie posłuchajcie. I jeżeli chodzi o mo- i to jest całkowicie, całkowicie moje zdanie, moje przemyślenia i to, co ogólnie zauważyłem u Ainza. Pierwszym w ogóle, pierwszym takim aspektem, którym chciałbym wam powiedzieć, to jest to, że jak to powiedzieć tak łagodnie, jakby on miał, jakby Ainz miał rozdwojenie jaźni. Nie wiem, czy też zauważyliście to i macie takie same wrażenie jak ja, ale z jednej strony nie chce zabijać i chce być dobrym tam przykładem i władcą, z drugiej strony zabija i to nie małe ilości ludzi, tylko setki tysięcy. Zobaczmy, że w E-Rantel porwał sto tysięcy ludzi, nie tylko mężczyzn, tylko kobiety i dzieci. Mamy to, że zabił sto czterdzieści tysięcy ludzi na wojnie z, z innymi. Mało tego, wybił praktycznie pół... Yy, yy, czekajcie, jak to było? Tego podziemnego, yy, to były sześć palców, sześć ramion? Sześć palców albo sześć ramion? Chyba sześć palców. Mniejsza o to. Yy, zabija sobie też yy, od tak, no bo w pierwszym już nawet odcinku mamy to, że on po prostu yy, przebranych yy, żołnierzy z tego Red Lane. W ogóle to była grupa, jeżeli nie wiecie, to była grupa od eksterminacji yy, nie ludzi. I to, to wcale nie byli dobrzy ludzie, bo oni po prostu eksterminowali nie tylko, tak jak teraz mieli rozkaz zabicia tam y, tych wszystkich wiosek i wy, wyniszczenie tych wszystkich wiosek. O, główną, głównym ich zadaniem było y, tak naprawdę wyniszczanie innych ras. Jakichś zwierzoludzi, na przykład jaszczuroludzi, jakich mieliśmy przedstawionych w drugim sezonie. I on nie jest tam powiedziane, ale w momencie, w którym on tam ich wybił, tak, w pierwszym momen-, w, pier-, w pierwszych odcinkach już mamy, jak on tam zgniótł jednemu serce, drugiego tam przeszył piorunkiem, wszystko fajnie i tak dalej, możecie sobie myśleć, a zabił tych ludzi, no ale tak naprawdę uratował wioskę Karę, tak?
Więc to nie był zły czyn. Ale z drugiej strony, nie wiecie tego, bo w anime tego nie powiedzieli, ale w książce macie powiedziane, on wziął do niewoli jeszcze wielu z nich. Naprawdę wielu z nich. I pamiętacie tego ziomka, który był tak pewny siebie, co tam, wiecie, siódmopoziomowego anioła tu wystawił, a Ainz to tam chyba się zaśmia- zaśmiał, tak? No to on był torturowany, ale nie zdążył wypowiedzieć ani słowa, z racji tego, że miał zaklęcie przeciw właśnie em, temu, żeby wypowiedział cokolwiek na temat swoich mistrzów, czy tam panów, nie wiem jak on ich tam nazywał, prawdopodobnie pany. I tutaj Ainz zauważył, że, że po prostu nałożone takie klątwy są na, na nich, więc nie może od nich wyciągnąć informacji. To jest co, co jest fajne. No szkoda, że nam tego nie powiedzieli w, w anime, w ogóle nie pokazali. No szkoda, ale no dobra, mniejsza o to. Wybił, ale jednocześnie uratował. Dobra, no to mamy jeden jeden, tak? Z, z drugim, drugi w ogóle to, co chcę poruszyć, to to, że on porwał w momencie, w którym Demiurgos zaatakował stolicę E-Rantel, porwał sto tysięcy ludzi. To nie jest mało, to jest ogromna liczba ludzi. I to nie są dzieci, yy, to nie są tylko dzieci, to są dzieci, to są kobiety, to są mężczyźni. To jest absolutnie wszystkich, których mógł to, mógł to zabrać. Mało tego, dowiadujemy się później, że wszyscy ci ludzie zginęli. Jeżeli nie zostali jakiś tam w eksperymentach po, pozbawieni życia, albo zniekształceni, albo cokolwiek innego, to praktycznie wszyscy oni zginęli poza dziećmi, których uratowali, uratowała jedna z pokojówek, to była Yuri Alpha, o ile dobrze wiem, oraz siostra Albedo, taka bez twarzy, jej nie pokazali nam w anime. Zastanawiam się w sumie, dlaczego nam nie pokazali. Mieliśmy jeden fragment, co prawda, z, z nią, gdzie Ainz po prostu z Albedo do niej wyruszyli i oboje się jej przestraszyli, więc no jest straszna, bo nie ma tej twarzy, tam oczy, wiecie, gałki, wszystko widać. Ale tak naprawdę w gruncie rzeczy jest naprawdę bardzo dobrą osobą. Została tak, że tak powiem, zaprogramowana, tak? No i mamy tutaj to, że on rozkazał, to, to był rozkaz Ainza, żeby wybić wszystkich tych ludzi, łącznie z dziećmi. No i tutaj już nam sugeruje to, że Ainz nie jest wcale dobry. Ale z, posłuchajcie tego, co mam do powiedzenia na dłuższą metę. Zdobył, zdobył E-Rantel, co prawda zdobył, jeżeli chodzi o sześć palców, czy sześć ramion, nie pamiętam dokładnie, to chyba sześć palców było. Do, mniejsza o to, będę mówił sześć palców, w razie W, jak się pomylę, to przepraszam. I sześć palców zdobył, oczywiście mimowolnie, no bo to Demiurgos zaplanował wszystko, ale zdobył. Wiecie, co to, co, co to oznaczało? Po pierwsze, zyskał ogromny budżet, po drugie, z, e, zakończył niewolnictwo tak naprawdę w E-Rantel, bo już nie ma po prostu tam niewolników. Ci, którzy byli, to prawdopodobnie zostali wszyscy zabrani do Nazarika i zrobieni tam jakieś eksperymenty, ale już nowych poborów, że będą łapać jakieś dziewczyny ze wsi, albo narkotyzować i jakichś ludzi, albo sprzedawać te narkotyki, skończyło się z racji tego, że Ainz nie musi tego robić.
I to już jest bardzo dużo na przyszłość oczywiście. Nie mówimy teraz, no bo teraz ludzie cierpią, ale w przyszłości zobaczcie, że on zlikwidował całkowicie przestępczość w E-Rantel. Czajcie to? Nikt tego nie mógł zrobić, bo tego się po prostu w ludzkim świecie nie da zrobić, żeby przestępczość znik- zniknęło. On to zrobił. Mimo, co prawda, nie, mimowolnie, no bo to zrobił Demiurgos tak naprawdę, nie on, ale jakby on myślał, że to Ainz właśnie to chce zrobić. No prawda jest taka, że pewnie, żeby chciał to zrobić, ale nie, nie myślał przyszłościowo, tak jak Demiurgos to na przykład robi. W ogóle zacznijmy, dobra. To już jest tam pierwszy aspekt. Moim zdaniem na przyszłość to dużo do-, zrobi, no bo zlikwidował praktycznie wszystko, co było niebezpieczne dla nowych ludzi. Drugą sprawą, no właśnie ta wioska Kare. Co ona udowodniła? On zrobił to nieświadomie po raz kolejny, ale bardzo dobrze to wychodzi, ponieważ on udowodnił, że ludzie jednak mogą z innymi rasami żyć. I tu mamy oczywiście goblinów i ogry, tak? Więc to już nam fajnie pokazuje to, że yy, prawdopodobnie, to są oczywiście moje spekulacje, ale on to nie zrobił tego specjalnie, zrobił to przypadkowo, to jest pewne na sto procent, ale Demiurgos z racji tego, że zauważył to, prawdopodobnie wysnuł takie plany przyszłościowe, że właśnie, żeby wszystkie nacje żyły ze sobą wspólnie jednak, żeby nie wybijać wszystkich nacji, że będą pod jarzmem Ainza, ale będą wszyscy razem, nie? Będzie mieszanina. I to jest, i to jest fajne. Zobaczcie, co to da, da nam dla przyszłości. No bo zauważmy, co się dzieje z goblinami w tym świecie. Dlaczego w ogóle ludzie są wyżej w hierarchii niż inne rasy? Przecież inne rasy są dużo potężniejsze od nich. Dajmy na to takie gobliny, tak? Dajmy takie ogry. Przecież na ogra to trzeba minimum dziesięciu chłopów. Albo bardzo doświadczonych poszukiwaczy przygód, tak? Minimum ta srebrna ranga, więc... Yy, ewentualnie bardzo dobre party, tak jak mamy to pokazane w pierwszym sezonie, gdzie mamy jednak yy, te brązowe, ale te party było naprawdę dobrze zrobione, więc ogry były e, e, bardzo łatwo załatwione. No i dobra, no i, i co ja mam do tego? No, mamy dużo przykładów tego, że on na razie chwilowo wybija jak leci, zabija bez żadnych skrupułów, to jest fakt, tego nikt nie zmieni. I dlatego uważam, że on jest bardzo zły, ale i jednocześnie nie jest zły, ponieważ on jest po prostu dobrze wyważonym władcą. I mimo tego, że robi to całkowicie nieświadomie, jest dobrze wyważonym władcą. Musi być trochę strachu z tym, że on rządzi, ale jednocześnie ma dobrobyt. Zobaczcie, co się stało z E-Rantel w momencie, w którym ją przejął. Wszyscy wokoło, wszystkie królestwa myślą, że tam jest piekło. Tam się żyje lepiej niż się żyło. Przestępczość zniknęła. Strażnicy śmierci ich wszystkich chronią. Jeżeli będą chcieli jakiś powóz, podejrzewam, gdzie ten, to dostaną ochronę właśnie strażnika. Strażnik ma czterdziesty poziom, na ten świat to jest przeogromny, mało kto jest w stanie mu cokolwiek zrobić. Naprawdę najwyżsi poszukiwacze przygód dopiero są w stanie cokolwiek zrobić tak naprawdę. I to też będą mieli problemy. A więc jak dadzą takiego jednego strażnika, a wiemy, że Ainz ma ich naprawdę od groma, Dadzą takiego jednego strażnika, na przykład zwykłemu wieśniakowi, który będzie chciał jeden towar do drugiej, z, tej, z miasta, stolicy puścić do jakiejś wsi, no to będzie mógł, bo dadzą mu rycerza, rycerza śmierci i on sobie poleci i bez żadnego problemu. Nie porywają już dzieci. Już jest okej, bo jeżeli chodzi o władzę w tym momencie, jeżeli są ci ludzie w E-Rantel, tak, to oni już są pod jarzmem Ainza. Ich się nie porywa, ich się nie zabija. Oczywiście, wiadomo, ich yy, krewniacy zostali dawno porwani prawdopodobnie, zrobiono jakieś eksperymenty, to jest fakt, tego nikt nie zmieni. Ale na dłuższą metę, zobaczmy w przyszłość, to pomoże ludziom, ponieważ on ich nie wybije, pozwala im żyć godnie i lepiej niż żyli. Mimo tego, że oni oczywiście się cały czas ich boją, tak? Ale do, do czego zmierzam? Do tego, że jak na przykład dwieście lat temu, tak było przynajmniej powiedziane, że dwieście lat temu byli sześciu, boha, sześciu bogów wstąpiło na ten świat. Wtedy ludzka rasa była na wymarciu. Z racji tego, że inne rasy ich po prostu gnębiły, zabijały i bez żadnego problemu ich niszczyły. To ci bogowie, czyli gracze, podkreślam, gracze, pomogli ludzkości wybić się z powrotem na yy, wyżej nawet w hierarchii niż inne rasy. Co to oznacza? To to, że teraz prawdopodobnie w tym świecie równowaga została zachwiana przez ludzi i inne rasy poszły w dół, przez co pojawił się Ainz. To jest oczywiście moja totalna spekulacja, ale tak to mniej więcej wychodzi. I moim zdaniem Ainz stworzy nam świat, w którym będzie rządził, ale wszystkie rasy będą żyły razem ze sobą. I to jest piękne, z racji tego, że dlaczego człowiek ma być niby wyżej? Powiedzcie mi, dlaczego człowiek ma być wyżej? Tak jak w naszym świecie. Dlaczego człowiek jest wyżej? Bo jest inteligentny, tak? W naszym świecie. Ale tak naprawdę nie zmienia to faktu, że jesteśmy totalnymi potworami. Zniewoliliśmy wiele ras, robimy zwierzęta, jak, jak mogą być u nas w domach i, i jak robimy, ludzie ich źle traktują albo dobrze traktują, ale to już zależy od waszego charakteru. Prawda jest taka, że jesteśmy potworami. Wyniszczyliśmy tyle różnych ras, które sobie żyły na tym świecie. Nie wiadomo jeszcze tak naprawdę, co wybiliśmy, bo może ileś tysięcy lat temu wybiliś, wybiliśmy coś jeszcze. Więc naprawdę, naprawdę to, to jest tragedia. To jest po prostu tragedia, jakimi jesteśmy. Najgorsze jest to, że tam jest dokładnie to samo. Co robią z goblinami? Wybijają ich, robią sobie nagonki na nich, traktują to czasem jak polowanie. Co robią z innymi rasami? Idą na odstawkę. Dlaczego yy, krasnoludy są w ogóle tak nisko? Dlaczego elfy są niewolnikami w cesarstwie? Co to ma być? Moim zdaniem Ainz w tym momencie wprowadza równowagę do tego świata. On, owszem, wybije bardzo dużo istnień, wybije naprawdę dużo nacji, ale podejrzewam, że nie wymije, nie wybije ich całych. Pozostawi jakąś część, która się prędzej czy później po jakichś tam latach odrodzi, co da nam początek życia, w którym każdy będzie uważany za równego. Oczywiście poza Ainzem on będzie uważany za Boga, tak? On jest Bogiem w tym świecie i nic na to nie poradzimy.
I jeżeli pojawiłby się nawet jakiś gracz, a nawet dajmy na to drużyna graczy, tak jak sześciu bogów by się na przykład teraz pojawiło raptownie, żeby z nim walczyć, nie mają najmniejszych szans. Dlaczego? Musieliby mieć coś takiego jak Nazarick. A wiemy o tym, że nie będą mieli. Z racji tego, że w, Jad- w Yggdrasilu, czyli w grze, oni górowali nad całym, ty, nad całą tą grę. czterdzieści jeden najwyższych nie bez powodu też nie jest ludźmi, ponieważ głęboko oni też gardzili ludzkością. Gardzili tym życiem, gardzili w ogóle tym wszystkim. Oni chcieli być kimś innym, czymś innym. Mało tego, bardzo dużo z nich wpoiło w Nazarick swoje fantazje i swoje najróżniejsze charaktery, bo każdy z nich był inny, totalnie inny. Tak jak na przykład mamy mojego ulubionego Sebasa, tak? Sebas był stworzony przez Tochmi i ma jego poglądy. Bardzo podobne. Tak jest, tak jak on go stworzył, tak prawdopodobnie wlał w niego. To można by powiedzieć, że to jest jego syn, kropka w kropkę, nie? I na przykład dlaczego on uratował Trainee? Ponieważ on ma tak zaprogramowane. Jeżeli jakaś istota y, stara się jeszcze żyć, a jest na progu śmierci, ale się stara, to on jej pomoże. Tak jak to zrobił Tochmi z Ainzem. On mu pomógł. W momencie, w którym gracze go zaatakowali i praktycznie już mieli go wyzerować, to Tochmi mu pomógł, uratował go. No to by mamy, mamy tą scenkę nawet w anime. No przecież yy, to nam bardzo dużo sugeruje. Oczywiście N P C-ki uważają ludzkość za nędzne i słabe istoty, niegodne życia tak naprawdę, ale z drugiej strony zastanówcie się, czy tak nie jest? Zobaczcie, co robią na tym świecie ludzie. Tak? Już nie mówię, nie mówię o naszym, mówię w tamtym świecie oczywiście. Zobaczcie, co oni robią. Wybijają inne rasy, zniewalają inne rasy. Niby dlaczego? Jeżeli ja przetnę sobie rękę, moja krew jest taka dokładnie taka sama, jak na przykład twoja, którą sobie utniesz. Czy jesteś elfem, czy jesteś krasnoludem, czy jakimś innym. Tam ludzie, którzy zostaną dźgnięci mieczem, mają tą samą krew. To się niczym nie różni. Dlatego uważam, że teraz Ainz jest bardzo zły, ale przyszłościowo będzie stworzycielem absolutnie nowego świata, w którym każda rasa będzie żyła w spokoju i dobrobycie. I to dlatego uważam, że Ainz nie jest totalnie zły. Co prawda on to robi troszeczkę nieświadomie, ale prędzej czy później mam nadzieję <laughs> najwyżej, że on będzie się rozwijał i on to zrozumie, do czego doprowadza w tym momencie. Jedyne, czego nie rozumiem, to to, że on na przykład teraz nie chce zabijać tyle istnień, ale mimo tego to robi. Gdyby nie chciał, to by tego nie robił. A tu mamy z jednej strony powiedziane, nie chcę tego robić, ale tutaj się włącza Ainz, ten władca, i jednak to robi, nie? I takie mam boom, nie? Morda rozwalona.
No ale dobra, dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie, chociaż nie ma co oglądać, bo jest tylko moja twarz i, i dwa obrazki, które mi się spodobały od Ainza, co pokazuje tą wrogość u niego. I mam nadzieję, że się podobało, tak? To jest moja luźna, luźna pogawędka i trzymajcie się do następnego filmiku. Mam nadzieję, że takie kontenty wam się podobają. Oczywiście mogę stworzyć coś, co będę bardziej montował i, i mogę napisać jakiś tekst, ale wydaje mi się, że taka konwersacja też jest przyjemna do słuchania. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i trzymajcie się do następnego filmiku.